Cześć kochani, witam Was niezwykle miło i serdecznie w kolejnej części cyklu Podstawy Astrofotografii. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy fotografowali gwiazdy, między innymi, natomiast w taki trochę może nietypowy sposób, a bardziej w nietypowych warunkach. I wcale nie mam na myśli tej pięknej scenerii, która jest za mną. Za chwilę opowiem Wam oczywiście dokładnie, gdzie się znajdujemy, a miejsce jest, uwierzcie mi, bardzo, bardzo urokliwe. I to myślę o każdej porze roku, zwłaszcza wiosną, latem czy jesienią. Natomiast słuchajcie, w tej chwili mamy połowę lipca, czyli białe noce, brak nocy astronomicznych. I co w tym czasie może robić astrofotograf? Oczywiście, no może obrabiać swoje zdjęcia, <laughs> jakieś tam historyczne, może ćwiczyć obróbkę, może, a nawet powinien uganiać się za obłokami srebrzystymi. Może nam się trafią dzisiaj wieczorem, ale zobaczymy. Nie po to tutaj jesteśmy. Oczywiście można zrobić wirówkę, też ona powinna fajnie wyjść, nawet przy braku nocy astronomicznej, nawet przy księżycu. Natomiast my dzisiaj będziemy fotografowali, słuchajcie, gwiazdy i to na prowadzeniu, a czemu nie? Natomiast plan jest taki, żeby właśnie ta niezwykła sceneria, która jest za moimi plecami, stanowiła główny motyw kadru, na który będzie patrzył widz. A niebo, przepięknie rozgwieżdżone niebo, będzie po prostu fajnym, mam nadzieję, dodatkiem, uzupełniało niejako całość, natomiast będzie gdzieś tam dosłownie i w cudzysłowie w tle. Słuchajcie, taki jest plan. Noc zapowiada się ciepło, przyjemnie, fruwają mi tu jakieś owady, szemrze za moimi plecami wodospad tego starego młyna, także bez zbędnej zwłoki zapraszam serdecznie na odcinek. No dobrze, słuchajcie, ale gdzie my właściwie jesteśmy? Jesteśmy w miejscowości, a w zasadzie osadzie, która nazywa się Zgorzały Most. Jest to województwo kujawsko-pomorskie, powiat świecki, gmina Osie. Znajdujemy się tutaj jeszcze bodajże na obrzeżach, jeżeli dobrze pamiętam, Wdeckiego Parku Krajobrazowego. A za mną, słuchajcie, przepiękna konstrukcja z przełomu XIX i XX wieku. Jest to młyn wodny. Obok tutaj też za mną stoi, jeszcze stoi, słuchajcie, stary drewniany tartak, a w zasadzie to, co z niego zostało. Lekko się chwieje, dlatego jeśli ktoś chce to zobaczyć czy sfotografować, no to spieszcie się, póki to wszystko jeszcze stoi. Obiekt w zasadzie w tej chwili jest tutaj elektrownia wodna, myślę, że działająca. Obiekt jest na sprzedaż, kartka jest z tyłu, z drugiej strony, raczej nie będzie widoczna na moim zdjęciu, także jak ktoś z Was jest zainteresowany kupnem, to zapraszam, trzeba samemu sczytać i zadzwonić. No i tyle. No, plan jest taki, żeby być tutaj, jestem tu w ogóle z córką, więc planujemy tutaj być całą noc. Może coś nam się uda jeszcze przed świtem, może właśnie jakieś obłoczki srebrzyste, albo o świcie tu po prostu sfotografować to miejsce. No i działamy. Za chwilę kilka słów o sprzęcie i technologii, jaką dzisiaj użyjemy. No dobrze, słuchajcie, a więc kilka słów o sprzęcie. Głównym naszym takim akcesorium, nazwijmy to, jeżeli chodzi o wykonanie tego głównego kadru, będzie mój Nikon Z7 drugiej generacji, aparat bezlusterkowy. Kolejna faza testów nocnych tego body po księżycu i fotografowaniu również miasta nocą. Tam to wypadło bardzo, bardzo dobrze. Wraz z takim obiektywem, który powoli staje się już takim no bardzo, bardzo, no może nie jeszcze kultowym, bo jest to w miarę nowe szkło, ale wysoce rozpoznawalnym obiektywem pod kątem fotografii nocnej, fotografii nocnego nieba, Drogi Mlecznej zwłaszcza, czyli Nikkor 20 mm 1.8 S. Jest to obiektyw dedykowany pod aparaty bezlusterkowe. Także słuchajcie, no taki jest zestaw. Oprócz tego będę robił jeszcze, myślę, timelapsa. O timelapsie opowiem Wam za chwilę, albo jak się ściemni, zobaczymy. Więc 20 mm będzie dosyć szeroko, natomiast zależało mi na tym, żeby nie było nazbyt szeroko, dlatego że tak jak wspominałem, no niebo będzie tylko dodatkiem do naszego kadru. Tutaj jednak mocniej skupię się, myślę, na sfotografowaniu obiektów naziemnych, infrastruktury, drzew, oczywiście tego wodospadu, a niebo będzie stanowiło wspaniałe dopełnienie tego kadru. Jak się pewnie domyślacie, będzie tu ciemno. Obiekt raczej nie jest podświetlony, więc nie obędzie się bez malowania światełkiem. Natomiast ci z Was, którzy oglądają ten kanał, wiedzą, że lubię malować światłem, lubię bawić się latarką i myślę, że tutaj mamy ku temu bardzo fajne pole do popisu.
No dobrze, taki jest plan. Ja przygotowuję sprzęt. Za chwilę jeszcze rozstawię sprzęt pod kątem timelapsa, który mam nadzieję też uda nam się tutaj dzisiaj wspólnie wykonać. Czekamy, aż się ściemni i tradycyjnie działamy dalej. No dobrze, słuchajcie kochani, jeszcze póki nie jest za ciemno, mam nadzieję, że to dobrze widać. Chyba tak. Kilka słów na temat timelapsa. Dlatego, że odstawię tylko tak, żeby się nie przewróciło. Dlatego, że dzisiaj planuję ten mój timelapse zrobić w troszeczkę inny sposób niż zazwyczaj. Czyli nie tak po prostu na sztywnym statywie, tylko przy użyciu jednej z głowic mojego zestawu Genie Mini 2. I słuchajcie, co to nam da? No przede wszystkim da nam taki jak gdyby ruch kamery, która będzie podążała z lewa do prawa za drogą mleczną i jednocześnie no, nasz krajobraz naziemny też będzie się po prostu przesuwał. Znaczy kamera będzie się, czy aparat będzie się przesuwał względem owego krajobrazu. Z angielskiego to nazywa się motion timelapse, w języku polskim timelapse w ruchu. Tak sobie to przetłumaczyłem. Więc taki jest plan. Zobaczymy. Mam ten sprzęt, więc potestujemy. Zazwyczaj przy użyciu Genie Mini 2 fotografowałem jedynie panoramy. Natomiast myślę, że jest to dobry moment, żeby właśnie przetestować ten timelapsik, czy ten sprzęt pod kątem timelapsa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pozostałą część zestawu, jest ona dosyć standardowa. Statyw Manfrotto 190, tam mam 0,55. Pod fotografię no, musi być, zwłaszcza jeżeli będziemy fotografowali, a będziemy, mam nadzieję, na prowadzeniu, statyw musi być stabilniejszy. Tutaj myślę, że 190 spokojnie spełni swoje zadanie, tak jak spełniała w przeszłości. Aparat Nikon Z6, bezlusterkowiec, obiektyw Nikkora 14-24 z przejściówką oczywiście z adapterem FTZ, po to, aby móc go połączyć z aparatem bezlusterkowym. No, kultowe szkło był na kanale prezentowany wielokrotnie. Myślę, że nie trzeba specjalnie nikomu reklamować tego obiektywu, zwłaszcza pod kątem krajobrazu czy fotografii nocnej. No dobrze, także zestawik, słuchajcie, stoi przygotowany. Ja tu piję herbatkę, za chwilę z córką zjemy sobie jakąś skromną kolację i czekamy, aż się ściemni. Trochę, słuchajcie, Niepokoją mnie te chmury, tak może ich w tej chwili w kadrze nie widzicie. One nie wyglądają jakoś szczególnie strasznie, natomiast według prognozy pogody, a w zasadzie aplikacji Clear Outside, mają się utrzymywać jednak takie wysokie chmurki, więc no, obawiam się troszeczkę o jakość naszego dzisiejszego nieba. Natomiast tak jak mówię, no bardziej tu jest zabawa z malowaniem światłem, z fotografią tak naprawdę terenu. Gwiazdy mają być dodatkiem, natomiast też chciałbym, żeby te gwiazdy były po prostu dobrze sfotografowane. Jak będzie, tak będzie, słuchajcie. I tak cieszę się z tego, że tutaj jestem, że mogę wspólnie z córką spędzić ten czas, pofotografować w pięknym miejscu. Przed chwilą spotkałem tu wspaniałych ludzi, którzy mieszkają tu niedaleko. Też będą może nie fotografować, ale obserwować dzisiejszej nocy gwiazdy. Może do nas dołączą, zobaczymy. Więc no, miejsce jest, słuchajcie, naprawdę, naprawdę fajne. Niedaleko zatłoczony, zaludniony Tleń, zwłaszcza o tej porze roku. Wakacyjny Tleń jest po prostu zaludniony, a tu proszę, cisza, spokój, co jakiś czas przejedzie rower albo ktoś przejdzie. No i jest po prostu pięknie. Także słuchajcie, czekamy aż się ściemni i działamy dalej. No słuchajcie, a więc tak, kochani, złapałem zdjęcia terenu. Już nie filmowałem podczas malowania światłem, dlatego że nie było to takie do końca proste, jak mi się wydawało. Mianowicie obiekt jest dosyć duży. I żeby go, słuchajcie, prawidłowo doświetlić, a też noc mamy krótką, więc no też część jakby tej nocy chciałem przeznaczyć na fotografowanie gwiazd. Tu też jest problem, ale o tym za chwilę. Więc no nie było zbyt dużo czasu na po prostu i próby, i jednoczesne nagrywanie. Także musicie mi wybaczyć, że tej części gdyby nie nagrałem na filmie. Natomiast koniec końców udało się złapać kilka dosyć fajnych kadrów z różnym typem czy modelem oświetlenia czy podświetlenia latarką. I najlepsze jest to, słuchajcie, że nagle podczas długiego naświetlania po prostu przejechał samochód, zatrzymał się, pojechał dalej, zawrócił. Okazało się, że byli to myśliwi okoliczni, którzy no, zaciekawieni po prostu zaczepili mnie, co ja tu robię <laughs> w środku nocy. Chwilę porozmawialiśmy. Natomiast co się stało? Dzięki temu, że ten samochód przejechał, pięknie doświetlił mi budynek i tą klatkę również, wydaje mi się, w bardzo fajny sposób wykorzystam do finalnego kadru, gdzie będę wówczas na warstwach, jak pamiętacie, składał finalne zdjęcie.
Natomiast w tej chwili próbuję fotografować gwiazdy i słuchajcie, żeby tylko nie było powtórki z dębów rogalińskich, nie ma mgły, co prawda, natomiast przechodzą chmury. Cały czas, słuchajcie, aż od wieczora niebo było praktycznie najpierw błękitne, potem ciemne, wyszły gwiazdy, nawet na chwilę zaświeciły sreberka, ale już nie fotografowałem, dlatego że były bardzo delikatne i tak naprawdę nie chciałem już tutaj, wolałem skoncentrować się na tym kadrze. Natomiast dosłownie w momencie, czy po wykonaniu pierwszej próbnej klatki na prowadzeniu, no nagle chmury i to takie chmury, gdzie tak naprawdę zakryły prawie całe niebo. Clear Outside pokazuje, co prawda, że pomiędzy godziną gdzieś tak drugą a trzecią powinno być okno pogodowe. No z tym, że o trzeciej no to już się będzie robiło jasno, więc no mam nadzieję, że około godziny drugiej no jeszcze coś tam chwycę. <laughs> Także trzymajcie kciuki. Coś ostatnio nie mam szczęścia do gwiazd. Natomiast no może coś uda się złapać, przynajmniej na tyle, żeby pięknie zaakcentować to, no to nocne niebo na naszym zdjęciu. Po to tutaj dzisiaj jestem i też dla Was robię ten materiał. Także no poczekajmy jeszcze chwilę, zobaczymy, co przyniesie los. No słuchajcie, kochani, no nie będzie to może jakieś niewiarygodne mleko. Udało się złapać, zanim chmury całkowicie spowiły niebo, dosłownie myślę, że dwie klatki dwuminutowe, takie, na których dosłownie widać zarys Drogi Mlecznej. No, miał być to co prawda akcent nieba <laughs> na tym zdjęciu, natomiast nie sądziłem, że będzie to aż tak skromny akcent. No niemniej, słuchajcie, no pech. Tak jak mówiłem, niebo było całkiem fajne i przejrzyste do czasu, kiedy właśnie zacząłem fotografować gwiazdy. No nic, słuchajcie, no plan jeszcze jest taki, być może podjechać tutaj jutro czy pojutrze, poprawić zdjęcie samego nieba. Jeżeli to się uda zrobić, to wrzucę dwa po prostu na koniec filmu do porównania. Natomiast może nie być tak prosto, gdyż tak naprawdę prognoza pogody na kolejne noce wcale nie jest lepsza, więc nie wiem, czy będzie sens po prostu próbować, czy będzie na to jakakolwiek szansa. Tak czy inaczej, słuchajcie, cieszę się bardzo, że udało mi się w ogóle pokazać Wam to piękne miejsce. Jeżeli mieszkacie gdzieś blisko, no zapraszam serdecznie, czy polecam, żeby podjechać, zobaczyć, pofotografować o różnych porach dnia, być może w nocy, być może będziecie mieli więcej szczęścia niż ja dzisiaj.
Tymczasem dzięki serdeczne za oglądanie, że dotrwaliście do końca. Na tym już kończę i widzimy się jak zwykle w kolejnych częściach cyklu Podstawy Astrofotografii. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, czystego nieba. Hej!